Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Zobaczymy jedną z partii granych przez mistrza ze swoim uczniem. Partia grana była w Hawanie i proszę mi nie mówić, że po amerykańsku pisze się Habana, po amerykańsku pisze się też Cuba, Cuba, a partia grana była w Hawanie na Kubie w 1913 roku. Mistrzem jest Jorge Corzo, jego uczniem, jego wychowankiem José Raúl Capablanca. Kiedyś jak pierwszy raz trafiłem na ich partię, zdumiałem się, czemu oni grali tak długo. Po prostu te partie zostały zapisane, kiedy Corzo uczył młodego José Raula. Nie Jose, proszę nie mówić, że się mówi Jose, tylko się mówi José Raúl Capablanca. Chociaż są tacy, co mówią Jose. Ciekawe, jakby to było po kitajsku. <clears throat> Capablanca grał białymi, oczywiście to był żart z tym mistrzem i nauczycielem, bo w tym momencie grania partii to mistrzem mógłby być już Capablanca. I co ciekawe, te pierwsze partie Capablanki, również ta, były takie bardzo, bardzo, bardzo kombinacyjne. Dopiero potem Capablanca tak mniej kombinował. A jaki debiut chłopaki grali? E4, E5. O, proszę bardzo. Partia hiszpańska na zachodzie, zwana debiutem Ruya Lopeza. To oczywiście jak ktoś chce po polsku mówić, że to jest debiut Ruya Lopeza, to powinien mówić debiut Ruya Lopeza przez Y. Albo otwarcie Ruya Lopeza. Jeżeli ktoś mówi Ruy Lopez, no cóż, niech sobie tak mówi. Tylko proszę mnie nie zmuszać, bo ostatnio tam ktoś znowu mnie się pytał, czemu ja jestem taki mądry i przemądrzały. A ja po prostu no, znam parę osób mądrzejszych ode mnie. Ten. Nie, ten nie. To może... Nie, no ten też nie. No może tej racja. Jedziemy dalej. Aha, to jakby mi ktoś plagiat zarzucał. <clears throat> Przyznaję się. <clears throat> Przepraszam, że wykorzystałem motyw komediowy, schemat, temat komediowy z filmu Mężczyźni wolą blondynki z Marilyn Monroe z 1955 roku.
A6. Wiemy, posunięcie Morphy'ego. Obecnie trwają spory teoretyczne, czy grać to, czy nie grać. Niektórzy nie grają hiszpańskiej, stawiają gońca na C4, grają włoską, ale na takie sposoby hiszpańskie. W tej hiszpańskiej goniec się wraca, w tej włoskiej też. A czarne mimo to grają A6. Współcześnie goniec czarnopolowy często idzie na C5 i potem go brakuje z tej strony. To są nieprawdopodobne historie. Mówi się, że partia włoska jest sucha, bo jest, choć należy do bitów otwartych. Że teraz się rozwinęła teoria partii włoskiej, ale to wszystko jest oparte jest na partii hiszpańskiej. I tak nie można mówić, że teoria idzie w dobrym kierunku, że programy rozwijają teorię debiutową. Programy szachowe nie są w stanie rozwinąć teorii debiutowej, ponieważ programy grające w szachy mogą policzyć wariant. Mogą policzyć wariant daleko, choć mogę dać parę przykładów, że nie liczą daleko. Teoria debiutów rozwija się metodą prób i błędów i tak się rozwijała. Próbujemy, przeciwnik obalił, próbujemy czegoś innego. W międzyczasie ktoś znalazł obalenie obalenia i tak dalej, i tak dalej. No dobra, goniec odchodzi. Wiadomo, że bicie na skoczka nie jest dobre, oddaje parę gońców i nie trudno białym uzyskać przewagę, chociaż w 1966 roku w czasie olimpiady w tejże Hawanie Robert Fischer wygrał 3 partie z jakimś nieznanym szachistą Jimenezem. Nie to, że ja to go lekceważę, bo to była pierwsza szachownica swojego, ale też wygrał z Portiszem i z Gligoriczem. Z dwoma najlepszymi nierosyjskimi, niezachodnimi szachistami. No po prostu wygrał. Gramy dalej. Gramy sobie dalej. W każdym bądź razie mało kto bije. Był taki jeden polski zawodnik, który bił, ale wielkich sukcesów nie osiągnął. Miał w repertuarze takie boki. Po prostu granie bocznych wariantów jest dobre do pewnego poziomu. Do poziomu, gdy gra się z przeciwnikami, którzy się nie przygotują, którzy nie mają komputera, którzy nie wiedzą, że z nami grają. A jak się gra na wyższym poziomie i przeciwnicy wiedzą, no to oni pokażą nam, gdzie raki zimują. I zawodnik się rozwija. Jeżeli gramy E4, powinniśmy przyjmować wszystkie główne warianty, 29 wariantów partii hiszpańskiej.
Skoczek bije E4. Skoczek bije E4, wariant otwarty. Grywał go Korcznoj, między innymi w meczu z Karpowem. W Polsce chyba największym znawcą tego wariantu był arcymistrz Zygmunt Pioch. Pozdrawiam pana Zygmunta, jeżeli mnie ogląda. Pan Zygmunt był arcymistrzem w grze korespondencyjnej, w grze zwykłej. Grywał w finałach Mistrzostw Polski, jednakowoż praca zawodowa nie pozwalała mu, ponieważ pracował w trybie zmianowym. Pracował chyba 24 godziny co 4 dni, więc nie mógł wyjechać na turniej. Grywał korespondencyjnie z doskonałym efektem. D4. Uderzamy w centrum, tutaj nie bardzo może bić, bo się koń nie utrzyma. Koń się nie utrzyma na tym polu. B5. Ważne wtrącenie, a po to, żeby goniec tego konisia nie trzepnął. I D5. DE5 atakowany jest dwa razy. Pion, jak jest atakowany dwa razy, a broniony jest raz, to go trzeba drugi ruch, drugi raz obronić. No to czarne bronią. W zasadzie jak ktoś gra w piątym ruchu skoczek bije 4, to te ruchy wykonuje się prawie że automatycznie. Tu można grać różnie. Tu można grać różnie. Był taki zawodnik, jakiś taki. Grali hetman E2. Pokazywałem takie partie. Grali hetman E2. Nawet taki zawodnik, już nie pamiętam który. Hetman E2 z ideą wieża D1 i C4. <clears throat> Grywali w tej pozycji skoczek BD2. Bardzo dobry ruch. Grywał tak sam Capablanca z Dawidowskim. Może tę partię kiedyś pokażę, chociaż chyba nie. Nie, wygrał Capablanca. Piotr Świdler tak grywał. Dla odmiany Wasyl Iwanciuk grywał C3. Idea tego jest, żeby wymienić figurę na C4, na D4, zbić pionem C i żeby był nacisk na słabego piona C6, o tu na takie słabe pola, żeby tu był nacisk. Jest taka podstawowa idea.
A4 nastąpiło również równocenne posunięcie. Capablanca robi takie hiszpańskie uderzenie punktu B5. Hiszpańskie to znaczy typowe dla partii hiszpańskiej, to znaczy często spotykane. Przepraszam, że tak tłumaczę znaczenia słów, ale okazuje się, że są tacy, którzy nie rozumieją jakichś elementarnych słów i trzeba im to zrobić opisowo, a ponieważ zależy mi, żeby trafić do szerokiego grona odbiorców, to staram się mówić prosto i składnie. Wieża B8, AB5, AB5, C3. Jak widzimy, to posunięcie C3 zostało zrealizowane. Tu można postawić gońca na C5. Jest taki nawet wariant, gdzie tutaj ofiarowują dwie figury, ale goniec E7 bardzo dobry ruch. Skoczek D4. Wiemy, po co idzie skoczek na D4, żeby ten go zbił i żeby tu powstały te, jak to tam pokazywałem, tu, tu i tu. Pokazywałem już. Kto nie pamięta, niech cofnie film o 30 parę sekund. I się przez to zgubiłem, przez to pokazywanie. A, Corso wziął pionka na win. To nie wiadomo też, jak to dokładnie było, nie ma tego opisanego, bo ponieważ grali dużo partii, mogli grać partie treningowe. Nie wiadomo, czy to była partia normalna, grana w Hawanie, na Kubie. Na Kubie. Kuba, wyspa taka, prawie cała należy do Kuby. Poza tam małym fragmentem. Goniec F4. Teraz bardzo dobrym ruchem dla czarnych było skoczek G6. Odejście na tego skoczka. Skoczek by wszedł. Oczywiście białe miały przewagę. Białe miały przewagę. Ruch w tekście jest słabszy. W tekście to znaczy w partii. Ruch w tekście jest bardzo słaby. Hetman D6. I może no, Corso już był wtedy starszy. Spróbujmy pokombinować jak Capablanca. Kasparowski 10 sekund i kombinujemy. Komu 10 sekund się skończyło, ten z pewnością znalazł posunięcie. Skoczek E6, nie można bić hetmanem, a można bić pionem? A co by było po biciu pionem? No, zupełnie nie wiem jakieś co. Hetman D4, nie. No co byłoby po biciu pionem? Szach in szach. Też chyba nie.
Co byłoby po biciu pionem? No jak ja mam to komentować? O! <laughs> Wiem, jak się wybrnąć z takiego zadania. Uwaga, drodzy, kochani moi widzowie. Zadanie domowe. Proszę bardzo. Jak chcecie, to komentujcie. Nie chcecie, zachowujcie to, zachowajcie się dla siebie. Co grać po F? Po F6. Co grać? Czy wziąć tu konisia? Czy zagrać F3? Może F3 zagrać? Nie wiadomo, no zupełnie nie wiadomo. Zachęcam tu do taka zagadka. Po prostu to jest bardzo dobre. No, nie wiem, co powiedzieć, no to daję zagadkę widzom, niech się męczą. Nastąpiło hetman E6. No, to my takiego bijemy. Goniec bije E5. I wieża E1, wieża tu. Tak se tu wali, tu se wali w tego. Ale też i w tego. Także sobie ta wieża nieźle tutaj. F5. Teraz proste, trzeba króla zderoszować. Szach in szach. Król F8. No F3 nic nie daje, bo hetman odchodzi z tak zwanym szachem, zabiera gońca. To mogę pokazać. Tutaj się sam udało mi się policzyć, tu już nie mówiąc o tym, że grożą jakieś beniowskie. O, nie można tu, bo szaszek. Oj, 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 oj. Czarny może nieść tego gońca. Dla tych, co nie znają Beniowskiego, pokażę. Szach, szech. Szach, szech. Żeby napaść tu, tu. Biały odchodzi, a ten nie, ten jeszcze jeden. Znowu nie można tu, bo szach, szech, szech. Idzie do narożnika. I proszę, kombinujemy, jak Beniowski, Maurycy, August. Tiu! Szach in szach, hetman jest broniony przez konisia. Jak mawiał mój mistrz piechota, szach, mat i dama stracona. Szach, mat i dama stracona. Tak mawiał mórz piechota, który pochodził z Poznańskiego i miał takie różne poznańskie powiedzonka.
Dlatego hetman F3. Nie wolno, okazuje się, że jeden nieostrożny ruch mógł zgubić grę białych. Ale Capablanca kombinował jak stary. Goniec bije 4, F. Teraz goniec jest związany. Goniec jest przywiązany. Można spokojnie łyknąć piona tego. No to wieża go łyka. Hetman musi odejść. Hetman odchodzi. No i teraz trzeba konisia szybko wprowadzić do gry albo wieżę na D1. Wieży przeszkadza koniś, konisiowi przeszkadza pion. No to rzuca balast Capablanca, ofiarowuje piona. On rzadko tak robił. No później tak rzadko robił. I koniś na dwóch. No i teraz już wieża wejdzie. Hetman ucieka. Absolutne panowanie linią E, żeby wpaść na siódemeczkę. Hetman A6 już nie ma znaczenia. G4, żeby zagrać G5, wygrać tego. H6, żeby nie dać. H4, żeby zagrać, wygrać tego. Król ucieka. No to teraz koniś na D5. Tu podam wariant, bo akurat umiem policzyć, że ten nie bardzo może tu bić. Chociaż nie wiem dlaczego. Nie bardzo tu może bić. Co by nastąpił szach? Szach by nastąpił. Więc nie może bić, już wiemy. Ściąga wieżę do pomocy króla. I teraz wygrywało wieża E8 po C3. Druga wieża. Koniś F6. I wydaje się, że jednak czarny nie zdąży dorobić hetmana. Ruch w tekście przedłuża grę. Także Capablanca, jakby powiedział Botwinnik, stracił logikę gry. Ale się tym nie przejmie. Teraz po hetman F6, hetman F6, wieża F6, wieża C4. No była końcówka wieżowa z pionem więcej, jest kompletnie wygrana. Kompletnie wygrana. Nie wiem, na co tu liczyły te czarne. Białe by ją kompletnie wygrały. Więc GF6, hetman F5, hetman idzie sobie tiu, o tiu. Bardzo ładne pole.
Gdyby mógł tu przyjść od razu, byłby tak zwany epoletowy mat. Mat epoletowy polega na tym, że tu są epolety, czyli naramienniki. Tu jest naramienniki, po środku jest głowa i w tę głowę mat epoletowy, tak się ładnie nazywa. Rzadko kto go w Polsce tę nazwę stosuje, jeszcze mniej ją rozumie. Mat epoletowy. Epolety, naramienniki czy te inne insygnia. Ale Corso chyba był w wojsku i znał, albo w innej służbie mundurowej. Wieża wpada, teraz znowu grozi szach hetmankiem tu. Teraz grozi dla odmiany bicie wieży tu. Teraz znowu pole G7 jest zagrożone. Grozi szach, wieżą szach i mat. I co na to? No, przedśmiertnego szacha warto dać. Ponieważ hetman stoi na czarnym polu, taka reguła mnemotechniczna, odchodzimy królem na sąsiednią linię na białe. Hetmanowi bardzo ciężko znaleźć jest szacha. No ma tam jednego. Jakby poszedł tu, to teraz byśmy odeszli tu. Na czarne i szachów nie ma, ale nie poszedł tu, tylko zagrał hetmanem na B1, obronił punkt H7. Będzie teraz po takim bezmyślnym, błyskawicznym ruchu zrobiłby Corso niespodziankę. Niektórzy to by nazwali pułapeczką. Nazwaliby, ale Capablanca widział szacha, dobrego szacha. Napad na pioneczka. I nie ma jak pioneczka bronić, a grozi bicie i mat. Grozi szach i mat. A skoro grozi szach i mat, no to grozi szach i mat. Trzeba bronić pionka H6. A jak ten obroni pionka H6, to pójdzie na czarne. Król stoi na białym, nie będzie miał szaszka. To ten się właduje teraz tiu. Ten się właduje tiu. Grożąc matem. I tiu, i tiu, i tiu. I teraz po obronie punktu G7 może dać mata hetmanem. Może dać mata takiego półepoletowego. To już mój wymysł, właśnie przed chwilą na to wpadłem. Fantastycznie to wymyśliłem. Piękna partia Capablanki Jose Raula, mistrza świata w latach 1921-1927. Wygrał z Emanuelem Laskerem, przegrał z Aleksandrem Alochinem. Dziękuję wszystkim za uwagę.